Witam Państwa. Rozumiem, że jesteście prawie że w komplecie. Dzisiaj było posiedzenie Krajowej Rady, na którym podjęliśmy kilka ważnych decyzji. Konkretnie z tych, o których warto powiedzieć, bo reszta to jest taka rutyna związana z działaniem Krajowej Rady. Natomiast te cztery uchwały dotyczące abonamentów zaraz Państwu opowiem. Natomiast proszę zwrócić uwagę to, co mamy tutaj, czyli nowy kanał komunikacyjny Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, czyli nasz kanał na Instagramie. W tej chwili najważniejsze informacje dotyczące działań Krajowej Rady także będą na Instagramie obecne. To jest nowość w działaniach tego urzędu. Do tej pory był tylko Twitter, potem pojawił się Facebook, no a teraz jeszcze mamy Instagrama. To jest ważne, dlatego że powołaliśmy także nowy departament, nowy wydział zajmujący się twórcami internetowymi, o czym za chwilę będę opowiadał. Ale najpierw rzecz najważniejsza z wczoraj, mianowicie wyniki monitoringu dotychczasowego przebiegu kampanii wyborczej wskazują na bardzo niezbalansowany przekaz głównych telewizji. Okazało się, że telewizje takie jak Telewizja Polska, rzekomo w likwidacji, czy też TVN, czy też Polsat, ponad 70% czasu poświęcają jednemu kandydatowi w sensie negatywnego przekazu, co zwróciło naszą uwagę, ponieważ Biuro Krajowej Rady na zlecenie Krajowej Rady prowadzi taki monitoring. Stąd moje wczorajsze wezwanie do mediów na temat zbalansowania tego przekazu. W skrócie mogę powiedzieć, że na podstawie artykułu 21 ust. 1 ustawy o radiofonii i telewizji telewizja publiczna, radiofonia ma obowiązek realizowania misji publicznej i oferowania programów cechujących się pluralizmem, bezstronnością i wyważeniem, rzetelnie prezentując zróżnicowane poglądy i stanowiska. Nadawcy prywatni również są obowiązani do przestrzegania tych zasad w okresie kampanii na podstawie artykułu 2 ust. 1 rozporządzenia Krajowej Rady z dnia 30 października 2013 roku, który nakazuje, by audycje informacyjne i publicystyczne w czasie kampanii charakteryzowały się rzetelnością, bezstronnością i wyważeniem. Jest jeszcze prawo prasowe, które obowiązuje wszystkich dziennikarzy, ale także redakcje, że dziennikarz zobowiązany jest do szczególnej staranności i rzetelności przy zbieraniu i rozpowszechnianiu materiałów prasowych, zwłaszcza w okresie wzmożonego zainteresowania społecznego, jakim są wybory. Drodzy Państwo dziennikarze, drodzy koledzy, bo także jestem dziennikarzem, otóż to, co zaobserwowaliśmy podczas kampanii wyborczej, wskazało na po prostu łamanie prawa przez niektóre media.
A przede wszystkim prawa prasowego i tego rozporządzenia Krajowej Rady dotyczącego zbalansowania przekazu w okresie wyborów. Wiele materiałów prasowych wskazywało na nierzetelność po prostu, albo na wykorzystywanie materiałów, zebranych materiałów jako materiały prasowe omijające pewne tematy albo zanadto uwypuklające różne tematy. Nie było tego zbalansowania, o którym tu jest mowa. W związku z tym wezwałem wszystkich nadawców do niezwłocznego zaprzestania działań naruszających zasady bezstronności i wyważenia, zrównoważonego przedstawiania kandydatów i tematów kampanijnych, zapewnienia pluralizmu i rzetelności w treściach informacyjnych i publicystycznych i usunięcia skutków dotychczasowych naruszeń, czyli poprzez umożliwienie prezentacji pominiętych głosów i stanowisk. I tutaj mogę zapewnić, że będę egzekwował to na mocy artykułu 53 ustawy o radiofonii i telewizji. Tutaj oczywiście należy się odpowiedź na rozmaite zarzuty o hipokryzję i tak dalej, że rzekomo Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji nie reagowała w 2020, w którym roku były wybory? Trzecim wybory poprzednie, jeszcze wcześniej na wybory prezydenckie. Natomiast chciałbym przypomnieć wszystkim, że obecna koalicja, przejmując bezprawnie media publiczne, powiedziała, że będzie od tej pory zrównoważony przekaz. Więc chciałbym z tym, żeby ci, którzy tak moralizują, jednak się wstrzymali z moralizowaniem, ponieważ to, co w tej chwili mamy, jest bez porównania gorsze od tego, co było poprzednio. Nie broniąc ówczesnych stosunków, natomiast wskazując na zasadniczą różnicę tego, co się dzieje obecnie, a co było przed 23 rokiem, przed objęciem władzy przez obecnie rządzących. To, co mamy w tej chwili, jest typową propagandą totalitarną skierowaną przeciwko jednemu z kandydatów. To jest, jeżeli chodzi o ten punkt. Drugi punkt następny to jest kwestia uchwał podjętych dzisiaj przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji. Mianowicie z tak zwanych depozytów sądowych zostały zwrócone do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji pieniądze, które tam zostały złożone, a ponieważ zmieniła się sytuacja prawna tych likwidatorów, a także zmieniło się, została przez Krajową Radę podjęta uchwała dotycząca przekazywania pieniędzy abonamentowych do tak zwanych spółek mediów publicznych w likwidacji i w tej chwili one będą dostawały te pieniądze bezpośrednio z obowiązkiem rozliczenia wydatków. W związku z czym Krajowa Rada podjęła uchwałę jednością głosów o przekazaniu Polskiemu Radiu Regionalnej Rozgłośni w Krakowie Radio Kraków środków z wpływów abonamentowych związanych ze zwrotem tych środków Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji z rachunku depozytowego ministra finansów przez Sąd Rejonowy dla Krakowa Krowodrzy w Krakowie I przekazanie tych pieniędzy dla Radia Kraków w kwocie 696 820 zł. Następna uchwała dotyczyła przekazania Telewizji Polskiej S.A. środków z wpływów abonamentowych związanych ze zwrotem tych środków Krajowej Radzie z rachunku depozytowego Ministra Finansów i tutaj chodzi o kwotę 23 562 000 zł. I taka sama uchwała dotycząca Polskiego Radia Białystok, w której to uchwale jest mowa o kwocie 703 440 zł. To są te sprawy najważniejsze, które chciałbym Państwu przekazać. Natomiast jest sprawa, która według mnie jest dla Was bardzo interesująca, mianowicie utworzenie w Biurze Krajowej Rady osobnego Wydziału do Spraw Twórców Internetowych. I to nie chodzi tyle o dyscyplinowanie tego rynku, ale chodzi o współpracę Krajowej Rady z rynkiem twórców internetowych, z influencerami wprost mówiąc, co ma na celu spowodowanie, żeby pewnego rodzaju patologiczne zjawiska, które na rynku, w tym środowisku influencerów, a także na YouTubach i tym podobnych mediach się pojawiają. Chodzi o patostreaming, który Państwo na pewno znacie z własnego osobistego doświadczenia, a jeżeli nie, no to gratulacje, bo rzeczywiście zjawisko jest dosyć uciążliwe, dotkliwe i także zwracał na nie uwagę Rzecznik Praw Obywatelskich w znanej sprawie tak zwanego kanału Mleczny Człowiek, gdzie chodziło o dręczenie na wizji człowieka, który wydaje się, że był, bo już nie żyje, był nie do końca sprawny. I tego rodzaju kanałów patostreamingu jest dużo w polskiej przestrzeni internetowej. I to był jeden z powodów powołania Wydziału do Spraw Twórców Internetowych. Innym motywem była właśnie chęć współpracy, pokazania przez Krajową Radę temu środowisku, że to, że jest wymóg, zresztą wynikający z prawa unijnego, zarejestrowania swojego kanału w rejestrze prowadzonym przez przewodniczącego, to jest nie przymus, z którego nie ma żadnych korzyści, ale przymus, z którego właśnie są korzyści. Te korzyści, przymus wynika z prawa unijnego, a korzyści to jest możliwość zwrócenia się do przewodniczącego Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji o pomoc w przypadku, gdy następuje zawieszenie kanału z jakichś niewiadomych powodów przez operatora takiej wielkiej platformy.
Ponieważ ta platforma może mieć jakieś wewnętrzne przepisy, które są w ogóle niezgodne z polską konstytucją, bo przypominam, że konstytucja jest w Polsce, że cenzura jest konstytucyjnie w Polsce zakazana. W związku z czym ja jako przewodniczący mam możliwość wystąpienia do regulatora na przykład w Irlandii o odblokowanie takiego konta z tego względu, że właśnie cenzura jest zakazana. A także mam możliwość bezpośredniego kontaktu także z platformami, żeby wyjaśnić tę sprawę. Czyli chodzi o to, żeby występować w interesie polskich obywateli, którzy mają jakąś twórczość internetową, ale jeszcze do tego zarabiają pieniądze dzięki temu i chodzi także o ochronę ich interesów gospodarczych. Z jednej strony chodzi nam o to, żeby środowisko samo reagowało na przypadki patostreamingu, bo te przypadki patostreamingu rzutują na całe środowisko, a z drugiej strony, żeby to środowisko miało możliwość bycia reprezentowanym przez polski organ konstytucyjny w sporach z tymi platformami, które przecież nie należą do polskiego obszaru prawnego. I taki pojedynczy influencer no nie ma praktycznie żadnej siły w interakcji z wielką platformą. Stąd ten pomysł, żeby to realizować. Jak to będzie realizowane? To przede wszystkim będą osobiste kontakty szefa tego wydziału plus pracowników tego wydziału z środowiskiem influencerów, rozmaite pomysły współpracy, konferencje, udział w tych konferencjach. Może udałoby się zrobić jakąś pod egidą Krajowej Rady konferencję tego środowiska, gdzie byśmy z jednej strony przedstawili ramy prawne, które obowiązują przy tego rodzaju działalności, ale z drugiej strony jako Krajowa Rada, jako przewodniczący byśmy wysłuchali bolączek i jeżeli będzie sprzyjająca okoliczność prawna, że się tak wyrażę, pamiętajmy, że rządząca koalicja niezbyt chętnie wysłuchuje wniosków obywateli o ułatwienie życia, no to jeżeli będzie tylko taka możliwość i chęć wysłuchania przez rządzącą większość, to będziemy optować za tym, żeby pewnego rodzaju regulacje ustawowe sprzyjające rozwojowi tego środowiska, żeby się pojawiły. No i zapraszam oczywiście na stronę, na kanał instagramowy Krajowej Rady, gdzie będziemy to wszystko zrobić. Mamy przygotowaną prezentację, którą tutaj będziemy wyświetlać, więc może poproszę o... Już wyświetlone, tak? Cały czas się wyświetla, dobra, okej. W związku z czym będziemy dalej działać, a teraz czekam na Państwa pytania.
Adrian Gąbka, Wirtualne Media. Kto jest szefem tego Departamentu Multimediów? No i pamiętam, że rok temu Krajowa Rada zaprezentowała nową stronę internetową. Ona cały czas nie jest aktualizowana. Kiedy będzie w takim razie? Kiedy tam się pojawią premierowe treści? Bo tam miało być dużo treści od regulatora.
Wszystko w swoim czasie, ale proszę pamiętać, że Sejm obciął budżet Krajowej Rady.
W związku z czym nie mamy pieniędzy na obsługę tego w sposób stały, profesjonalny. Zespół Rzecznika Prasowego pani Teresy Brykczyńskiej, która jest tutaj obecna, jest w bardzo skromnym wymiarze w tej chwili. W związku z czym no, ten brak aktualizacji stąd wynika. Sądzę, że jeżeli będzie nowy budżet od nowego roku i on nie będzie skandalicznie niski, tak jak w tej chwili, to wrócimy do tego tematu. To dobrze, że pan przypomina, być może trzeba będzie tą stronę po prostu w tej chwili zniknąć, żeby ona nie budziła kontrowersji i przywrócić ją w momencie, kiedy będziemy mieli pieniądze na obsługę tego. Co do szefa tego wydziału, jest nim pan Andrzej Ross, obecny tutaj, który jest do państwa dyspozycji. To podlega panu dyrektorowi Patrykowi Jure, który jest szefem departamentu, a szefem wydziału jest pan Andrzej Ross.
Ja może jeszcze tylko dodam do tego, co pan przewodniczący powiedział, że na tej stronie internetowej krit.pl ukazują się na bieżąco wszystkie nasze publikacje z mediów społecznościowych. Także to działa i funkcjonuje bardzo dobrze, także mamy tam zbiorczo wszystkie nasze posty.
Jasne. Następne pytanie.
Chciałem jeszcze odnośnie kampanii prezydenckiej zapytać, no bo pan wezwał nadawców do tego, żeby przestrzegali pluralizmu. A jakie dokładnie nadużycia pan dostrzega? Pan mówi o tym, że nieobiektywnie pokazywali jednego z kandydatów. Czy chodzi o tą kwestię kawalerki pana Jerzego, że ona była zbyt dużo uwypuklana? Czy dostrzega pan jeszcze jakieś inne elementy?
Proporcje mamy następujące. 73% do reszty. 73% programu telewizji publicznej na przykład w pewnym momencie w tygodniu, który wymieniam w tym moim oświadczeniu, dotyczyła rzekomego czy prawdziwego, abstrahując od faktów prawdziwości czy nieprawdziwości tych doniesień, ale 73% dotyczyła jednego kandydata, a nie było w tym okresie czasu prawie wcale informacji o innych kandydatach w sensie pozytywnym. I o tym kandydacie także w sensie pozytywnym. W związku z czym to jest naruszenie zasady zbalansowania.
A będą kary dla takich nadawców, jeśli to będzie kontynuowane przed drugą turą?
Będą.
A już pan zdecydował o tym, że taka kara będzie przyznana, czy to jeszcze zależy od zachowania tych nadawców?
W tej chwili ostrzegłem, a jak zachowania się powtórzą, no to będę reagował.
Minęły już 3 miesiące, odkąd Widok TV nie nadaje na multiplexie. Czy będzie postępowanie o cofnięcie koncesji? Nadawca, wiem, że chciał się zwrócić do Krajowej Rady o wydłużenie tego czasu. Jaka będzie decyzja?
Nic nie, wiem, że są doniesienia prasowe na ten temat, ale do nas jeszcze nic nie wpłynęło.
Pani Teresa Brykczyńska mówi, że zwrócił się.
Się tak?
Tak.
Aha.
Jaka będzie decyzja Krajowej Rady?
To w takim razie Departament Regulacji nad tym pracuje, jeszcze to do mnie nie wpłynęło.
A Krajowa Rada jest skłonna właśnie dać więcej czasu na rozmowy z Emitelem, na negocjacje, czy nie w tym wypadku? Czy powinno takie postępowanie być wszczęte?
Zobaczymy. Znaczy, jak zobaczę wyniki pracy Departamentu Regulacji i rekomendacje, wtedy będę decydował.
A co z Konsultacjami odnośnie piątego multipleksu z Urzędem Komunikacji Elektronicznej. Czy zostały już zakończone? Na jakim są etapie? Kiedy ten konkurs na operatora?
Teraz jest piłka po stronie Urzędu Komunikacji Elektronicznej.
Co oznacza dla Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, dla mediów publicznych wygrana Karola Nawrockiego, co Rafała Trzaskowskiego? Czy Rada zostanie zachowana w obecnym kształcie? Czy będzie rozszerzony jej skład? Czy do jakich zmian dojdzie?
Proszę się pytać kandydatów, ja tutaj nie mam nic do powiedzenia.
Mhm.
To może teraz ktoś następny.
A jeszcze w kontekście tego Instagrama chciałem zapytać, czy Instagram jest potrzebny Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji? No bo to jest taki serwis jednak ze zdjęciami stricte, gdzie influencerzy pokazują się, a tutaj nawet widać, że są jakieś dokumenty czy raporty, sprawozdania z działalności. Dlaczego akurat Instagram?
Oprócz tego, co w tej chwili jest na ekranie, Państwo widzą, będą także rozmaite, jakby to powiedzieć, infografiki dotyczące spraw, które są w obiekcie jurysdykcji Krajowej Rady. To nie tylko chodzi o to, żeby były jakieś ładne pieski i kotki na Instagramie, ale także, żeby był content, który mówi o tym, czym się Krajowa Rada Radiofonii zajmuje i niekoniecznie chodzi o zdjęcie przewodniczącego, tylko chodzi o to, żeby były przydatne informacje i ponieważ mówimy o środowisku influencerów, dla których Instagram jest głównym narzędziem pracy, no to także oni przy okazji będą wiedzieli, o czym się Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji zajmuje. Wszystko? Dobra. Ktoś jeszcze?
Są jeszcze pytania? Skoro nie ma, to tak, dziękujemy bardzo.
Cisza, spokój, tak? Dobra, okej. Dziękuję bardzo Państwu. Wszystkiego dobrego życzę i do zobaczenia 4 czerwca.